Delfiny wróciły do Włoch, bracia Golec nagrali Hot szesnaście Challenge, a na kanale Ace Trainer Lupi pojawił się pierwszy film od dziesięciu miesięcy. Ten rok chyba już niczym mnie nie zaskoczy. Hej Pokemaniacy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Lupi i zapraszam na materiał, o który wiele osób prosiło w komentarzach, a mianowicie moją najlepszą drużynę z regionu Galar. Jako że długo na to czekaliście, nie zamierzam bardzo przedłużać, tylko przypomnę o możliwości Drużyna z regionu Galar różni się nieco od innych, gdyż ze względu na brak Switcha nie miałem okazji wypróbować nowych Pokemonów w akcji. Dlatego też zdecydowałem przedstawić szóstkę, która w teorii powinna bez problemu posłużyć do przejścia gry i zabawy w postgame'ie, a jednocześnie wybrałem Pokemony, których design oraz ogólny koncept najbardziej przypadł mi do gustu. Ósma generacja dała nam aż trzy dobre startery do wyboru i pewnie większość poszłaby w Scorbunniego ze względu na pierwszą salę lub Sobla przez fantastyczne statystyki, którymi dysponuje jego najwyższa forma. Ale ja w naszym zestawieniu umieszczę Grookey'ego z trzech powodów. Po pierwsze, jest on opcją, która dysponuje fajnym atakiem oraz szybkością, ale nie jest przy tym papierowa. Każdy, kto grał w Pokemony, wie, jak upierdliwe jest ciągłe wracanie do Pokecentrum podczas treningu i walk z przypadkowymi przychodniami. A Rillaboom, w którego nasza małpa prędzej czy później ewoluuje, nie dość, że może przyjąć na klatę całkiem sporo ciosów, to na dodatek tyle samo, a pewnie nawet i więcej może rozdać. Po drugie, nie będziemy potrzebowali w walce z Milo przewagi typu akurat od startera ze względu na następnego członka drużyny. A po trzecie, przez prawie dziesięć lat zajmowałem się muzyką i Pokemony z nią związane mają szczególne miejsce w moim serduszku. Chciałem również utworzyć ten team z potworów wprowadzonych dopiero w Galar, a inne trawiaste niezbyt mi leżały albo ze względu na wygląd, albo możliwości. A Rillaboom wydaje mi się naprawdę solidnym wyborem. Przykładowy moveset to Woodhammer, który wydaje się standardem, Knock Off, który od wzmocnienia, jakie otrzymał w generacji szóstej, jest bardzo przyzwoitym ruchem typu mrocznego, U-Turn, który przydaje się do wycofania Pokemona w niezręcznych sytuacjach, oraz Earthquake, który stanowi porządne źródło obrażeń ziemnych, co przydaje się, jeśli mielibyśmy zmierzyć się z przeciwnikiem stalowym czy chociażby ognistym. Regionalne ptaki od zawsze były pewną niewiadomą. W starszych generacjach łapano je głównie dlatego, że były dostępne na początku gry, a w późniejszych fazach pozwalały na przemieszczanie się za pomocą ruchu Fly poza walką. Niektóre jak Staraptor czy Talonflame były stabilnymi, użytecznymi Pokemonami, przynajmniej poza sceną competitive, natomiast resztę brało się raczej z przyzwyczajenia lub braku wyboru. Nie tutaj. Miejsce numer dwa na naszej liście zajmuje bowiem Rookidee, którego ostateczna forma, Corviknight, jest jednym z najlepszych, o ile nie najlepszym potworem dostępnym od samego startu. Jego wygląd jest prosty, ale w tej prostocie możemy znaleźć zarówno elegancję, jak i mrok. Typy natomiast dają przewagę nad większością liderów z wersji Shield, a w przypadku Sword są to przynajmniej równe szanse.
O jego potędze najlepiej świadczy fakt, że zajmuje on drugie miejsce, jeśli chodzi o najczęściej używane Pokemony w Overused, czyli jednym z najpopularniejszych formatów walk P V P, przegrywając jedynie z Clefable. Jeśli nie chcemy bawić się w breeding, ruchami, które powinniśmy dać naszemu ptakowi, są Brave Bird, Iron Head, U-Turn oraz Body Press. Natomiast w przypadku, gdy myślimy o starciach z innymi graczami, warto poświęcić trochę czasu, by zaopatrzyć swojego Corviknighta w Roost oraz Defog. Ruchy te nie tylko dają mu większą przeżywalność, ale również pewną formę użyteczności poza samymi obrażeniami. Po pokonaniu Milo i Nessy przyjdzie nam zmierzyć się z Kabu, czyli specjalistą od typu ognistego. Przydałby się więc ktoś, kto mógłby sobie poradzić z jego Pokemonami, a najodpowiedniejszym kandydatem wydaje się ewolucja Arrokudy, czyli Barraskewda. W przeciwieństwie do swoich poprzedników, galariańska ryba jest podręcznikowym Glass Cannonem, czyli jednostką o wysokim potencjale ofensywnym, ale bardzo słabiutkiej obronie. Jednak w większości przypadków nie będzie to problem, gdyż ma ona aż sto trzydzieści sześć bazowej szybkości, a przy stu dwudziestu trzech punktach ataku mało prawdopodobne, że przeciwnik o niskich lub nawet przeciętnych statystykach defensywnych będzie w stanie oddać. Gdzie jest zatem haczyk? Czy Barraskewda ma wąską, ograniczoną pulę ruchów, jak wiele innych Pokemonów, które zapowiadały się ciekawie, a ostatecznie wylądowały w koszu, bo miały mało użyteczne ataki?
Otóż nie.
Jak przystało na potwora o wielkiej szczęce i ostrych zębach, uczy się ona zarówno Bite'a, jak i Cruncha, a poprzez T M może przyswoić ruchy typu ziemnego, psychicznego czy nawet walczącego, chociaż sam do końca nie wiem, jak miałaby używać niektórych z nich. Cztery, które wybierzemy, to Close Combat, Crunch bądź też Psychic Fangs, Liquidation oraz Aqua Jet, jeśli będziemy chcieli mieć pewność, że uderzymy w następnej turze jako pierwsi. Jako entuzjastę typu robaczego zawsze bolało mnie to, jak trudno było zdobyć Volcaronę. Centiskorch nie jest co prawda Pokemonem, który mógłby równać się z królową regionu Unova, jednak w moim mniemaniu stanowi naprawdę solidny dodatek do zespołu każdego trenera, który nie zdecydował się wybrać Scorbunniego jako startera. Jego jedynym prawdziwym zmartwieniem jest typ kamienny, jednak potwory te i tak prawdopodobnie wolelibyśmy zostawić Rillaboomowi, Barrascudzie czy też, jeśli zdecydowaliśmy się na Sobla, Inteleonowi i jego potężnemu specjalnemu atakowi. Szczególnie użyteczny Centiskorch może się okazać przeciw liderom specjalizującym się w Pokemonach mrocznych oraz baśniowych. Zwłaszcza że Beat, czyli osoba, której będziemy musieli stawić czoła w wersji Shield, powinien mieć ekipę złożoną paradoksalnie z samych przedstawicieli typu psychicznego. Bardzo ciekawy w kontekście naszego opartego na zwykłym ataku teamu jest również charakterystyczny ruch naszej stonogi Fire Lash, gdyż nie tylko zadaje on przyzwoite obrażenia, ale również sprawia, że obrona przeciwnika spada, więc każdy kolejny fizyczny atak będzie bolał bardziej niż zwykle. Poza nim w końcowym zestawie powinien znaleźć się także Crunch, Leech Life oraz Power Whip, dzięki któremu będziemy mogli skutecznie atakować przeciwników, którzy w teorii by nas kontrowali.
Galar jest regionem bajkowym, a w każdej bajce musi być jakiś czarny charakter. W naszym zespole będzie nim Grimmsnarl, który nie dość, że został nazwany od braci Grimm, czyli najbardziej znanych bajkopisarzy wszechczasów, to wygląda jak połączenie każdego koszmaru z dzieciństwa, stanowiąc hybrydę ogra, goblina i cienia waszych ciuchów rzuconych na fotel, który, gdy mieliście trzy lata, powstrzymywał was przed wtargnięciem w środku nocy do pokoju rodziców i uświadomieniem im, że batyskaf to taka łódź podwodna. Ze względu na swoje typy Grimmsnarl jest w stu procentach odporny na ruchy typu psychicznego i smoczego. A dobrze wiemy, jak wielką siłę stanowiły te ataki, przynajmniej w poprzednich generacjach. Poza tym może on dysponować umiejętnością Prankster, która jest niezwykle użyteczna, jeśli zdecydujemy się na zastosowanie taktyki z Reflectem i Light Screenem w celu uzyskania dodatkowej ochrony dla naszego zespołu. Mimo że Pokémon ten ma zaledwie sześćdziesiąt bazowej szybkości, to nadrabia ją zarówno atakiem, jak i punktami życia, dzięki którym jest w stanie przyjąć kilka ciosów, a później odpowiedzieć. Wspomniana strategia pod wsparcie drużyny jest stosowana raczej w P V P, a jako że te listy tworzę pod luźne granie, zasugeruję coś bardziej ofensywnego. Na początek charakterystyczny dla Grimmsnarla ruch, czyli False Surrender, który przy mocy osiemdziesiąt nigdy nie pudłuje. Następnie do wyboru albo Play Rough, albo Spirit Break. Ja bym wybrał ten drugi cios, gdyż Play Rough ma dziewięćdziesiąt procent celności, a wiadomo, że jeśli ruch ma kiedyś nie trafić, to nie trafi w najważniejszym możliwym momencie. Na koniec wziąłbym Superpower jako solidny ruch typu walczącego oraz Leech Life jako pewna forma odnawiania sobie życia. Jak pewnie zdążyliście zauważyć, lista jest wypełniona Pokemonami specjalizującymi się w zwykłym ataku. Nie zrobiłem tego specjalnie, po prostu sporo ciekawych galariańskich Pokemonów ma tę właśnie statystykę wysoką. Podobnie jest chociażby w przypadku Toxtricity, którego również chciałem umieścić, jednak ostatecznie nie starczyło dla niego miejsca. Kto więc zostanie ostatnim członkiem naszej drużyny? Cóż, jest to potwór, który zdominował polski turniej Pokémon i jest swego rodzaju standardem w oficjalnym formacie turniejowym, a chodzi oczywiście o Dragapulta. Smok ten nie tylko zajmuje pierwsze miejsce na liście najczęściej używanych Pokémonów w trybie V G C, w którym rozgrywane są wszelkie kwalifikacje do Mistrzostw Świata, jak i sam główny turniej, ale również posiada absolutnie przekozackie statystyki, a ponadto można go budować zarówno pod zwykły atak z Dragon Dance'em, jak i specjalny z taktyką opartą na nakładaniu statusów, czy nawet po prostu silne specjalne ruchy. Myślę, że strategia z użyciem Will-O-Wispa jest zdecydowanie najciekawsza, a oprócz samego podpalenia będziemy potrzebowali Hexa, którego moc ulegnie podwojeniu przy atakowaniu celu z nałożonym statusem, Draco Meteor jako po prostu potężny atak typu smoczego służący jako narzędzie przeciw rywalom, na których ruch duchowy byłby nieskuteczny, a także U-turn bądź jeden z wielu silnych specjalnych ataków, którego może się Dragapult nauczyć, by dawać radę większej ilości przeciwnych Pokemonów. Może być to na przykład Flamethrower, który jeśli trafilibyśmy na przeciwnika stalowego, mógłby stawiać pewien opór. Na koniec oczywiście musi być pytanie do publiczności, jednak chciałbym podejść do niego trochę inaczej. Jestem ciekaw, jaki jest wasz ulubiony Pokémon z regionu Galar.
Mi szczerze mówiąc ciężko by było wskazać jednego, ale bardzo poważnym kandydatem jest na pewno galariański Weezing. Ze względu na to, jak twórcy połączyli jego klasyczny wygląd z eleganckim regionem Galar, który, jak pewnie wiecie, wzorowany jest na Wielkiej Brytanii. Piszcie w komentarzach, a najlepszą odpowiedź z uzasadnieniem pokażę na początku następnego filmu już za tydzień. Dziś dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że materiał się podobał i zobaczymy się już niedługo. Trzymajcie się ciepło i do następnego.